Cześć, jest godzina czternasta, ja postanowiłem nagrać dla was trzeci odcinek gry Dishonored. A więc teraz płyniemy sobie łódeczką z jakimś dziwnym przewodnikiem.
This is the Hound Pits pub. Closed for business, half the district marked off as dead from the plague.
Co my tu mamy? Boje. Wow, fajnie wyglądają.
Right under the Lord Regent's nose, and he don't know a thing.
Trochę żeśmy przepłynęli. Patrzcie, jak to wszystko wygląda. Patrzcie, jaki wysoki budynek, a wygląda jak jakiś wrak.
Of course, if anyone finds out what we're up to, the Watch will break in with swords drawn.
Straż wedrze się tu z mieczami w dłoniach.
And now that you've escaped, the Lord Regent's going to be tearing the city apart.
Czyli co, należałoby to wykonywać po cichu. W ogóle dziwna ta sceneria.
Take you up to meet Admiral Havelock and the rest of the Loyalists.
Zabiorę cię na spotkanie z admirałem.
The Admiral's a man to be reckoned with. If anyone can help you find that missing girl, Lady Emily, and clear your name, he can.
No dobra, możemy iść do admirała. Wysiadamy, ale łódka normalnie dziwna. Pyk. No i dobra. Gdzież teraz? Mam iść za tobą, rozumiem. Wskazówki? Nie, nie będę wskazówek czytał. Mamy iść na spotkanie. Dobra, mogę iść chyba pierwszy. Lojaliści. Pyk.
So it's starting at once then.
Gdzież on jest? To jest admirał, tak?
We can continue this later, Lord Pendleton.
Dobra.
The man of the hour.
Ale ma mordę ten admirał, a ten, ten ziomek mi kogoś przypomina.
Corvo, I'm Admiral Havelock, a true servant of the Empire, like you.
No ale masz fajną broń.
Until the Lord Regent purged those of us who wouldn't recognize his claim on the throne.
Piwo stoi, widzicie piwo?
And I'm Lord Trevor Pendleton.
A jestem Lord Travolt.
I represent the nobility of Imperial Keep.
<laughs>
But we all act as equals here at the Houndpits.
Ale patrzcie, te piwo się nie rusza, już mogli to do, doprawić trochę.
This is a momentous occasion, Corvo. I'm going to come out with it. We've been building a coalition of loyalists aimed at ending the Lord Regent's tyranny and restoring the throne.
Dobra, co mam zrobić dla was, panowie?
At risk of execution, we're committed to finding young Lady Emily and seeing her crowned as Empress.
Pragniemy odnaleźć młodą Lady Emily.
We've got big plans, but we can't do any of it without you.
No to ja też pragnę.
We need your skills, your ability to fight, and in helping us, we're going to help you destroy the men who murdered the Empress.
Tak, muszę wam pomóc. Czemu mnie to nie dziwi? A, e,
Sorry, you must be exhausted. We can discuss this further after you've recovered.
Gdy już odpoczniesz, czyli co? Mam się przespać, tak?
But before you retire, you should introduce yourself to Piero.
Porozmawiaj z Piera.
He's challenging at times, but his industrious mind buys him that right.
On bywa zarozumiały, ale jego zręczny umysł to wynagradza. Dobra. Tak więc idziemy na spotkanie z tym czymś.
Yes, Piero's as much an artist as a technician. He's going to be crafting the gear you'll need.
Spotkaj się z kimś tam w barze. Dobra, dwadzieścia metrów to blisko.
Go talk to him and then get some sleep.
Gdzież to jest?
I'll be crafting your weapons and gear.
To jest bar? Lol.
All custom work. For you, I will create the tools of master.
Fajnie. No to ta, dobrze, tu będziemy mieć przygotowane narzędzia, naszą broń białą. Co masz dla mnie?
No!
No tak, zepsuła mu się i pewnie będę musiał mu coś przynieść.
This cannot happen now the tank of whale oil's run out.
Will you get a new tank from upstairs, please, while I hold this in place?
Spotkaj się z Piero w jego warsztacie, dobra, mam. Czy możesz przynieść nowy zbiornik z piętra?
Careful. Oil's unstable.
Dobra. Gdzież to jest?
When it explodes, there is a terrible mess.
Ale zadanie, normalnie przynieść zbiornik z piętra. Dobra, pyk. Umieść zbiornik z tranem w gnieździe. Boże, tran. W gnieździe.
Perfect. Now plug it in.
Tutaj, dobra. Doskonale.
Perfect. Thank you, Cole.
Co masz dla mnie?
Here, see?
Patrzcie, maskę jaka. Maska zabójcy.
The assassin's mask. You're a wanted man, so everyone in the city knows your face.
I to musiałeś pracować nad taką maską, nie mogłeś mi byle gówna dać za przeproszeniem.
But this will mean terrible to If you just hold still, the fit must be precise.
Tylko jakąś maskę, dobra. Ale fajnie wygląda. Żeby jakaś magiczna była.
There. Can you see normally? Center lens out of alignment.
Soczewki są źle ustawione. No nie, no to jak ja będę miał taki widok ciągle, to to chore.
There. Better now? I could create more for you. Upgrades for your gear, weapons, munitions.
Ulepszenie sprzętu, broni, amunicji, ale jesteśmy w rozpaczliwym położeniu, dobra.
But our situation here is desperate.
Na razie nie potrzebuję niczego.
Scavenge the city for valuables, and I will resell them on the black market.
E, fajnie, dobra, do normalnego widoku mnie dostroił.
That should give us the money to craft the things you need.
Tak więc nie będę widział tymi dziwnymi oczami.
Tell me what I can make for you.
Powiedz mi, co mogę dla ciebie zrobić. O, ulepszenia, bla, bla, bla. Nie, na razie nic nie chcę. Na razie wszystko mam.
You must be exhausted.
Pewnie jesteś wyczerpany, nie lepiej się trochę prześpij.
I advise that you get some sleep.
Dobra, gdzie mam spać?
Your life will get even more difficult soon.
Gdzie masz te dla mnie łoże?
You should rest while you can.
Dawaj łóżko! Tak, masz rację, udam się do swojego pokoju na spoczynek, dobra.
Sleep well.
Miłych snów. Goodbye, my love. Gdzież mam iść? A, gdzieś indziej wczytywanie. Dobra, to ja nagrywam dalej, bo to było krótkie. O, wstajemy, budzimy się. Już pewnie maska założona. Dziwny pokoik. Spróbujemy z niego wyjść. Wow. Gdzież my jesteśmy? Coś jest nie w porządku, tak. Patrzcie, jak to wszystko wygląda. Lol. W ogóle jestem w dziwnym miejscu, patrzcie. Łódka sobie. Dziwna grawitacja, tak jest. I co my tu mamy?
Hello, Corvo.
No to kto?
Your life has taken a turn, has it not?
W twoim życiu nastąpił zwrot, nieprawdaż? Może to jest sen?
The Empress is dead.
Cesarzowa nie żyje, jej najdroższa córka zaginęła.
Her precious daughter Emily is lost somewhere in the city, and you will play a pivotal role in the days to come.
A to, a ty odegrasz kluczową rolę.
For this I have chosen you and drawn you into the void.
Dlatego wybrałem cię.
I am the outsider, and this is my mark. There are forces in the world and beyond the world, great forces that men call magic, and now these forces will serve your will.
Co to za znak? Dobra, próbujemy.
Use this newfound power, my gift to you.
Walczyć. Mam nową moc.
Come find me.
Szukaj mnie. Tak, będę cię szukał. Naciśnij pyp, aby niepostrzeżenie przemieścić się do przodu. Zdolność ta pozwala również na poruszanie się w górę i w dół. Wow. Aha. Dobra. Coś mi nie wyszło. Próbujemy ponownie. Pyk. I gitara. A, tu mamy naszą cesarzową. Nie ocalisz jej, nie ocalisz jej. Super. Idziemy dalej. Fajna moc. Możemy się przemieszczać fajnie. Pyk. Tam jest jej córeczka najprawdopodobniej. Ojej, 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 oj. Wiedziałem, że nie dotrwam. Trochę ciężko tym się poruszać. Ale idziemy do przodu. O kurde, ciekawe czy tam dolecę. Dobra. Udało się. Patrzcie, zatrzymałem czas. Fajnie to wszystko wygląda. Tak więc wykonanie jest świetne. Na razie gra nie zanudza. Jest ciekawie. I co my tu mamy? Tu jakąś plakietkę, makietkę. Idziemy dalej. Lol. Ktoż tu taki? Patrzcie. Dostaną w łeb. Od jakiegoś dziwnego stwora. Użyj do wspinaczki, tak. Dobra, udało się. Nie wiem, czy mam iść po tych schodach, czy nie, ale jak widzicie, to wygląda wszystko super. Podoba mi się jak nie wiem co. Tu się pewnie zawali, tak więc nawet na to nie staję. Pyk. Odmieniec. Dobra, doszliśmy do jakiegoś punktu kontrolnego.
In the days that follow, your trials will be great, Corvo.
W nadchodzących dniach czekają na ciebie trudne chwile.
Seek the ancient runes bearing my mark in the lonely places of your world, and at shrines raised to my name.
Szukaj pradawnych runy noszących mój znak. Ale kim ty jesteś, o mistrzu?
These runes will grant you powers beyond those of other men.
Te runy zapewnią ci potęgę wykraczającą poza możliwości zwykłych ludzi.
To help you find these runes, I give you this, the heart of a living thing, molded by my hands.
Serce żywej istoty mi daje, patrzcie. Jakie serce jak dzwon. Dawaj.
With this heart, you will hear many secrets, and it will guide you toward my runes, no matter how They may be hidden.
Dzięki temu sercu poznasz wiele tajemnic. Super. No dobra.
Listen to the heart now, and find another rune.
Wysłuchaj teraz serca i odszukaj kolejną runę. Tak, będę rozmawiał z sercem normalnie na haju. Użyj swojej mocy, aby dotrzeć, co? Patrzcie, jak trzymam serce, to widzę, gdzie jest runa. Na razie idziemy. E. Ale gdzie idziemy, to nie wiem. W ogóle ten dziwny ten świat. Wszystko takie, o, widzicie, leci. Ziemi nawet nie widać. Tak więc nie wiem, gdzie się znajdujemy. Huh. Dobra, najprawdopodobniej musimy wejść do jakichś drzwi. Pyk. Łoj. Fajnie upadł. Jeszcze niżej. Bo to są normalnie latające budynki z dziwną grawitacją. Skrzynia, bla bla bla. Wow, jesteśmy bliziutko, widzicie? Teraz powolutku.
This place is the end of all things, and the beginning.
Co ty ryjesz? Ja chcę swoją rękę.
All of time's meaning is here. Neither seconds nor centuries.
Pyk. Pyk. I otwieramy serduszko. Patrzcie, jak bije. Patrzcie, jak napierdziela. Pyk. I znaleźliśmy runę. Nie wiem, co ona nam daje. Pyk. Normalnie czuję się, jakbym był jakimś super bohaterem. Gdy zbierzesz kilka run, otwórz dziennik, przejdź do sekcji mocy, aby wymienić runy na moce. Co my tu mamy? A nic nie mamy, to jest tylko podpowiedź. Lol. Moce. Co my mamy? Mignięcie, mroczny wzrok, opętanie, zakrzywienie czasu. Dobra, wezmę żywotność. Tak. Żywotność się przyda. Pasek zdrowia jest większy. No widzicie? Na pewno się przyda. Dobra.
How you use what I have given you falls upon you, as it has to the others before you.
To jak wykorzystasz moje dary, zależy tylko od ciebie, tak jak zależało od tych przed tobą.
And now I return you to your world, but know that I will be watching you with great interest.
Dobra. A teraz przywrócę cię twojemu światu. Mówiłem, że byłem w innym wymiarze. Wiesz jednak, że będę cię obserwować. Dobra. Teraz ja sobie zapiszę, bo jak widzicie, już mamy nowy rozdział. I widzimy się w kolejnym. Cześć!